Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Chris z kanału Konsol Kraft. Dziś na kanale będzie ta oto PS3 w wersji Slim. Jest to Cech 3004B, a więc konsola, w której już standardowego CFW nie wrzucimy, tylko HENA, jeżeli ktoś by chciał. Problem z wyświetlaniem obrazu, zaraz sobie go zdiagnozujemy, czy ta konsola w ogóle nadaje się do dalszej naprawy, czyli klient sobie dodatkowo zażyczył SPA oraz scalp procesora. Tutaj z tym scalpem również jest dylemat, bo jeżeli to będzie ten procesor klejony na czarnym kleju, to niestety nie podejmujemy się takiego skalpu, zrobimy to wyłącznie na RSX-ie, o ile też to nie jest wersja, która odrywa się razem z blachą i pamięciami VRAM. Przechodzimy na drugie stanowisko i testujemy. Dobra. Mamy tutaj zasilanie, zasilanie podłączamy później. Najpierw podłączmy sobie HDMI. Dobra. Dioda jest, zasilacz teoretycznie sprawny, przynajmniej standby. Włączamy. O, coś tam się dzieje. Ale czarny ekran. Dioda nie gaśnie, nie mamy LODa, nie mamy RLODa. Zobaczymy sobie, czy konsola paruje. Tutaj nam pada. Dysk działa, dysk mryga. Ładowanie działa, ale o właśnie, przełączył się na diodę numer 1, to znaczy, że pad został wykryty. Tak więc zakładam, że procesor działa i nie jest to Green Light of Death. Jest szansa, dobra. Czyli możemy mieć tutaj problem z HDMI. Jeszcze sobie potwierdzimy to za pomocą troszkę innego testu. Mamy tutaj taki SCART to HDMI Scaler. Tak? On tutaj ma rozdzielczość albo 720p, albo 1080. Sobie go ustawię na 720p i konsole PlayStation 3 mają jeszcze złącze Multi AV. Więc podłączamy sobie tutaj to złącze. O, jest obraz. Więc 720p działa. Mamy problem albo z transmiterem, albo z filtrami, albo z samym gniazdem HDMI. Tak? Trzy rzeczy do wykluczenia na dzień dobry. Póki ta konsolka jeszcze sobie działa, sprawdzimy sobie samo gniazdo tutaj. Bierzemy sobie taki oto tester. Trzeba go sobie odpowiednio przygotować, diodę wlutować na zasilanie gniazda. Podłączamy.
W ogóle się nam dioda nie świeci, tak jakby nie dostawała zasilania. Zrobimy jeszcze jedną rzecz. Reset obrazu. Wyłączamy konsolę. Ok, konsola się wyłączyła. To teraz przytrzymujemy. Jeszcze jedno. I jeszcze raz. Puszczamy. Powinno wejść to do menu serwisowego. Zobaczymy, czy na HDMI cokolwiek się pojawi, ale zakładam, że nie, bo nawet dioda nam tutaj nie mryga w żaden sposób. Coś tam wykryło, ale nie ma obrazu. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze na Multi-AV. Co tam się nam pokaże. OK. Czyli konsola jako tako jest sprawna, natomiast mamy problem z outputem HDMI. OK. Wracamy na ławkę serwisową i rozbieramy. Plomba zdjęta, to znaczy, że ktoś już tutaj majstrował w tej konsoli, ktoś tu był. Najpierw tutaj sobie odkręcimy śrubkę z dysku twardego. W naszej konsoli jest Shitashi 320 GB. Zdecydowanie ktoś był w środku, bo tutaj mamy zjechane śruby. Dobra. To mamy. Postaramy się to otworzyć. Ciach, z tej strony otwieramy. Konsola nie jest jakoś specjalnie brudna. Jest git. Uwaga, zasilacz może być naładowany, tak? I na pewno jest naładowany. Dobra. Kolejne dwie śrubki. I teraz delikatnie wyciągamy. Wyszło bardzo łatwo. O, ktoś tutaj też był i grzebał. Ciekawe, co się tu stało. Uwaga, tutaj przy zdejmowaniu napędu trzeba podważyć dźwignię naszej tasiemki. Po prostu wręcz uwielbiam to montować z powrotem z takim krótkim tutaj, z taką krótką tasiemką. Zawsze jest zabawa na 5, 10, 15 minut, żeby to założyć z powrotem. Shame on you, Sony, żeby wam po prostu było szkoda na te dodatkowe, nie wiem, 5 cm taśmy. Uwaga, tutaj trzeba odmontować sobie Nasz wentylatorek i zrobić to bardzo delikatnie, nie wyrwać tego gniazda, bo potem mam zlecenia dodatkowe od Was. Panel przedni demontujemy. Nawet nie musimy go wyciągać z tej obudowy. Tak, wyszło bez problemu. Kadłubek nie jest jakoś specjalnie brudny. Bardzo się z tego cieszę. Będzie mniej czyszczenia. Chłodzenie jest w porządku. Wentylator delikatnie do przedmuchania i też będzie ok. Sprawdźmy sobie tutaj przy okazji porty USB w porządku, nic nie jest powyginane. I teraz tak, Multi-AV działało, gniazdo HDMI, tak jak mówiłem, wszystkie piny na swoich miejscach. Żadnego zalania tutaj nie widzę, uszkodzenia też nie, więc zakładam, że padł jednak mimo wszystko albo transmitter, albo filtry. Rozkręcamy dalej. Powiem Wam, rzadko dostaję konsolę w takim stanie. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Wyczyścimy sobie to od razu, bo potem całe ręce są uwalone z tej pasty. Ok. Wersja płyty KTE001. Tutaj nie mamy klejonego procesora za pomocą tego czarnego kleju. Bardzo mnie to cieszy. Będziemy mogli przeprowadzić tutaj delete, ale zanim zrobimy delete, to najpierw musimy naprawić co? To. Jest to układ tak zwany scaler Panasonic MN8647091, który bardzo często wysiada. Zanim zaczniemy się zastanawiać, zanim podejmiemy próbę naprawy, musimy sprawdzić, czy nasze gniazdo nie jest uszkodzone. Jak to zrobimy? Mamy tutaj standardowy taki tester. Ten tester ma odpowiednie wyprowadzenia ponumerowane. No a natomiast tutaj nasz scaler poprzez filtry ma też doprowadzone ścieżki do naszego gniazda. I teraz jak Wam to najlepiej pokazać? Mogę przejść na mikroskop.
i pokazywać Wam, że dotykam jedną tutaj bagietką konkretnego pinu, tak? I w zależności od tego, który to będzie pin, będę sobie dotykał po kolei wszystkich pól sygnałowych, pamiętając o tym, że jedno pole dla standardu HDMI jest zarezerwowane i jest not connected, tak? Ale mnie interesuje na przykład pole, które powinno działać, czyli pole numer 18, na którym powinniśmy mieć napięcie, tak? 5 V. I dlatego ta dioda powinna nam świecić, a nie świeci. Dobra, ja sobie to zrobię. To jest dosyć nudne, więc może to zostanie przyspieszone na filmie. Ja oczywiście nie mam tak super sprawnych oczu, więc zrobię sobie to pod mikroskopem. Dobrze, sprawdzamy. Właśnie tutaj pin numer 18 powinien być z zasilaniem. Tak, pin 18 to jest zasilanie. No i ciekawe, czy tutaj będzie się nam pojawiało napięcie, czy na przykład nie mamy uszkodzonego właśnie tego regulatora i może trzeba go wymienić, tak? To jakiś taki spracowany rezystorek na tej linii. No więc albo ten regulator, zresztą sprawdźmy go sobie tutaj, czy nie ma jakichś przebić, zwarć. Spadek 842 w porządku. Te kondensatory tutaj 820 nie są zwarte, w porządku. Co my tutaj mamy? 0,32. Ok. Dobrze. Jeżeli nie mamy 5 V, a to musiałbym w takim razie sprawdzić, czy te 5 V nam tutaj się pojawia na tej linii. Żeby to zrobić, muszę podłączyć konsolę, starter, dać jakieś chłodzonko tutaj przynajmniej minimalne na nasze dwa układy i zobaczyć, czy to 5 V nam wskoczy, czy też nie. Dobrze. Przejdźmy sobie tutaj od razu na Skalę 20 V. Dobra, nie wiem, gdzie mi się podziała spinka do masy, więc masę sobie chwycimy o tutaj. Mam nadzieję, że będzie styk. A tu nie. Tu też nie, nie bardzo. O, może tu. Dobra. Jak to zasilić? No, zasilimy to standardowym zasilaczem akurat z PS3, bo gdzieś mi się oczywiście też zapodział mój konwerter. Dobrze, podłączyłem tutaj nasz zasilacz na pająku moim. Mamy tutaj napięcie standby, tak? Natomiast tutaj, czy będziemy mieli napięcie 5 V na tej linii? Tutaj. Na ten moment nie ma nic. Włączymy konsolę na chwilkę. Jest 5 V. Pojawiło się 5 V w tym miejscu. Ja oczywiście konsolę od razu wyłączę, żeby nam się nie przegrzała, ale na tym pinie pojawiło się 5 V, więc dlaczego nasza dioda nie świeci? Jeszcze sobie sprawdzę, czy dioda się nie przepaliła w naszym testerze. Jeszcze raz to podłączymy. Może samo gniazdo jest uszkodzone. Tak, na naszym pinie jest tutaj, kurczę, 5 V, a dioda nie świeci. Więc tym bardziej gniazdo jest sprawne. 5 V dochodzi. Może moja dioda ogłosiła już bunt. Dobra, wyłączamy tą konsolę, bo zaraz się przegrzeje. Jeżeli mamy 5 V i nie mamy outputu, sprawdzamy sobie filtry, tak? Ściągamy cały ten zasilacz. Skoro tak, przechodzimy sobie na mikroskop. Dwie bagiety w rękę, ustawiamy sobie test diody, czyli ten brzęczyk nasz. I szukamy naszych filtrów. Jeszcze raz wracamy do tego jednego filtra. Czyżby? No naciskam tutaj już dosyć mocno. Tu przejście jest, tu jest, tu jest. Nie ma przejścia tutaj. Słuchajcie, czy ta naprawa skończy się na wymianie filtra? Dajcie znać w komentarzu.
Pora przeprowadzić test, co nie? Czy to da obraz? Jak myślicie? Na HDMI. Przejdę sobie na stanowisko obok. Chwila prawdy. Podłączymy i sprawdzimy. Napięcie standby jest. Włączamy. Ekran mrygnął. Czy dasz obraz? Coś tam wyświetla na HDMI, natomiast nie jest to to, co chcemy. Jeszcze raz. Podłączamy, resetujemy obraz, ok? Chcę dać obraz, ale go nie daje. Jeszcze raz spróbujemy wejść do menu serwisowego. Coś chcę wyświetlać, ale jednak nic się nie pojawia na ekranie. Dobra, zaraz nam się przegrzeje ta konsola. Ok, w takim razie wykluczyliśmy filtr. Złącze HDMI pracuje na wszystkich tutaj pinach. Nie jest uszkodzone. Pozostaje nam skaler, tak? No to co? To na razie idzie na bok. Mamy tutaj naszego Panasonica. Aha, sprawdźmy sobie jeszcze wersję, czy na pewno się zgadzają. Tutaj mamy Panasonica MN8647091. Tutaj jest identyczna. Tak, zgadza się. Dobrze, jak wylutować sobie tutaj taki układ z płyty głównej, nie uszkadzając go? Oczywiście my musimy założyć, że ten układ jest sprawny, tak?
Dobrze, czyścimy to. Przechodzimy sobie na stanowisko testowe i zobaczymy, czy to da obraz, czy nie. Nasze stanowisko testowe już uruchomione. Przygotowane w sensie, dobra. Jest napięcie standby. Resetujemy obraz. Reset przeszedł. Teraz menu serwisowe. O, świetnie! Mamy obraz. Nie można uruchomić. Nie znaleziono odpowiedniej pamięci masowej systemu, tak? Może to nawet wezmę kamerkę i pokażę. Super. Czyli mieliśmy tutaj dwie usterki. Jedna usterka to właśnie to był filtr. Szczerze mówiąc, rzadko się zdarza, że to filtr jest jedną z usterek, a druga usterka to był nasz skaler HDMI, tak? Więc bardzo się cieszę. Część naprawy jest już za nami i teraz przejdziemy sobie do drugiej części, czyli skalpowania procesora. Słuchajcie, delete procesora Cell się powiódł. Jest to zrobione idealnie po wielu mękach. Tutaj niestety pasta wyschła do tego stopnia, że nie udało się tego zdjąć tak jak zwykle to robię, czyli poprzez przekręcenie blaszki. Bardzo długo się męczyłem, żeby to zrobić bezinwazyjnie, bez żadnych szkód na laminacie. No i się udało. Natomiast tutaj mamy RSX-a, którego grzałem. Nie mogę przekroczyć pewnej temperatury, żeby go też nie uszkodzić i też nie mogę użyć zbyt dużej siły, żeby go podważyć. W związku z tym odpuszczam temat zdjęcia tej blachy, bo może się to skończyć śmiercią tego procesora i dodatkowymi kosztami, których zapewne klient nie będzie chciał pokryć. W związku z tym poinformuję go o tym fakcie i zapytam, czy decyduje się na ryzyko uszkodzenia tego układu poprzez zdjęcie tej blachy, czy jednak będzie korzystał sobie z tej konsoli dalej w takim stanie, w jakim ona jest, z nową pastą wyłącznie nałożoną tutaj. Zdarzało się, że w konsolach Slim po prostu RSX schodził razem z pamięciami VRAM, więc nie chcę do tego dopuścić.
Dlatego nakładamy tutaj Thermal Grizzly i składamy konsolę z powrotem w całość i będzie trafiała ona do klienta. Tak więc tak się to prezentuje. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie będę Was zanudzał składaniem tej konsoli z powrotem w całość. Może jedynie pokażę Wam, jak już konsola cała jest poskładana i czy działa, czy też nie. Do zobaczenia za chwilę. No i tutaj mamy przed sobą konsolę, która już jest w pełni poskładana, wyczyszczona, plastiki odnowione preparatem do mycia plastików. Konsola działa 30 minut i nie weszła nawet jeszcze na wyższe obroty. Niestety nie ma tutaj custom firmware, więc nie zobaczymy temperatur. No ale po delidzie mam nadzieję, że wszystko będzie śmigało idealnie. Trzymajcie się, do następnego razu, do następnej naprawy. Cześć.